Hejo, hejo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam vloga telefonem, dlatego że obie baterie są dead. W ogóle. Okej. Jest piękna pogoda, więc idziemy na spacer. Jest niedzielka po live'ie i stwierdziłam, że jest fajna pogoda, fajny nastrój i trzeba się przejść, skorzystać z tej pogody. Jeżeli chodzi o moją stylóweczkę, zaraz wam pokażę. Bazik już się bardzo niecierpliwi, bo już się tak cieszę, bo jest ładna pogoda. Przez ostatnie dni było tak średnio. Mam na sobie bluzę, pod spodem mam koszulkę w paski, która mi prześwituje, ale who cares? Mam na sobie jeansy jakieś stare z Primara i moje buty, które bardzo lubię z Asosa, torebkę. Nie wiem jeszcze, czy będę brała na spacer torebkę. Mam bajzę trochę w domu, ale będziemy ogarniać później. Jeszcze tak na szybko jak wychodzę, to ubieram moją kurtkę z In The Style. Już nie odsuwam fotela i uciekamy. Słuchajcie tego śpiewu ptaszków. Baziek tak ciągnie. Jest też tu homo sapie. Co nie, Bączusiu? Jaka ładna pogoda. Przepiękna. Idziemy na spacerek. Porzucać piłeczką. Skorzystać ze słonka. Łapiemy witaminę D. Yeah.
Fajny masz outfit.
Dzięks. W sensie ostatnio moja szafa to bluzy, w sensie w tym, w którym chodzę, to bluzy. Ale stwierdziłam, że ubieram dzisiaj dżinsy, bo cały czas chodzę w leginsach, często w jakimś dresie. A stwierdziłam, dobra, nawet jak jest weekend, to trzeba coś ubrać. Pokazywałam wam, jak wychodziłam stylóweczkę. Proszę bardzo, dżinsiki. I tam idzie ktoś też ze swoimi piesiulkami. Cudnie.
No, super jest.
Także łapcie. Słoneczko, spokój. A zaraz będziecie łapać piłeczkę razem z Baśkiem. No, Baziek już widzi innego pienia. Chce się przywitać? Hi.
Drugi raz idzie.
O, Matuś!
Co?
Kwitną! O, będę ryczeć! Kwitną już kwiaty na drzewach.
No, jest koniec lutego.
Wow, idę podbiec. This made my fucking day! Zobaczcie.
Przebiśniegi?
Nie, nie wiem, jakiś krzak, w sensie drzewo.
To co to jest?
Nieważne, ważne, że żyje.
Krzakorost pospolity.
<laughs> Jest nadzieja.
Jest nadzieja.
Tak. Cudnie. Ach, bardzo się ucieszyłam, jak to zobaczyłam.
To jest bez.
Nie wiem, Mati, to jakaś jabłoń? <laughs> Nie mam żadnego pojęcia.
<laughs> Nie czujesz się głupio, że nie znamy gatunków drzew? Bo ja powiem ci szczerze, że mnie to mało tak, powiedzmy, tyka.
Ja nie. No mnie też. Nice.
Kto to do ciebie podbiegł, Bazulek? Jakiś pudełek. Niezainteresowany Bazik. Wstydzisz się? Chodź, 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 chodź. No idź biegać. Patyczka, mam dla ciebie piłeczkę. Zaraz do dziewczyn pójdzie, bo chyba coś tam wcinają. Albo palą szlugi. Rzucaj mu piłkę. Ui. Wyrąbane na piłeczkę, nawet nie wie, gdzie poleciała. <laughs> Misiu. Niestety widzę, że Bazik się w czymś zaczął tarzać. O no! Karaluchu, to jest jakieś zdechłe coś! Bazyl! Będziesz śmierdział, smrodzie. Nie podoba mi się to, bo tutaj są pióra.
To znaczy, że to jest...
Padlinek? <laughs> Baziek! Too late, Mati. Too late. Oh no. Biegaj za piłą.
Piesiu.
No nie. <laughs> Nie. Smrodzie, masz szczęście, że mamy nowy prysznic i możemy cię porządnie wykąpać. <laughs>
Agresja!
Proszę, taki byłeś grzeczny, to masz. Wróciliśmy i będę robić też lunch w sumie, bo jest godzina, już jest pierwsza, także wsadzę ziemniaki do piekarnika, będę robić bataty pieczone dzisiaj, bo taką mamy ochotę. Z tuńczykiem chyba zjemy, także pokażę Wam też, jak to robię. Ziemniaki umyłam i osuszyłam ręcznikiem i teraz sobie je trochę natnę wzdłuż. I czekajcie, może zrobię to jedną ręką, a może nie. Tak po prostu sobie trochę je natnę, jeszcze bardziej głębiej je natnę. I wsadzę do piekarnika. Będę obserwować na najwyższą temperaturę, chyba na 220 ustawiłam i tak co najmniej 40 minut, co najmniej godzinę trzeba będzie je piec i one muszą być miękkie, tak żeby nie były twarde. Ja sobie pod koniec sprawdzam, właśnie po godzinie, po 35 minutach sprawdzam, rozcinam bardziej i jeszcze je piekę. Także ja sobie to wrzucę do piekarnika. Słuchajcie, ziemniory się piekły godzinę i ja sobie teraz tutaj sprawdzę, czy już są gotowe, bo tak, uważajcie, są mega gorące. O, jeszcze trochę tu, jeszcze trochę niech posiedzą, troszeczkę są twardawe, one muszą być mięciutkie jak kaczuszka, chociaż ten mam wrażenie, że jest bardziej miękki. Teoretycznie już jest ugotowany, ale ja bym je jeszcze przytrzymała tak przez 10 minut, myślę. Także rzucę jeszcze do piekarnika na 10 minut i będzie gotowy. Jak już jestem przy gotowaniu, to tu już mam rozpierdziuchę, ale robię ulubioną moją, naszą surówkę z surowego kalafiora i brokuła. Także tutaj mi jeszcze troszkę zostało, to będzie Na następny raz, ale już Wam pokażę efekt końcowy i pokażę Wam też, jak ta surówka wygląda. Jak wpiszecie sobie surówka brokułowo-kalafiorowa, to jest to. Naprawdę pyszna. I tutaj mamy właśnie suróweczkę, także będzie na dziś i na jutro. Jest naprawdę pyszna. I nie musicie jej robić w Thermomixie. Także przypominam, jak ktoś nie ma Thermomixa, to tak. Ja robię mniej więcej pół na pół z kalafiora i z brokuła. Kalafior, różyczki, brokuł, różyczki. Widzicie, tak drobno posiekane bardzo. Koperek, cebula, ja dałam akurat czerwoną. Jabłko, nie miałam dzisiaj jabłka, więc nie dodałam. Jabłko, sól, pieprz, majonez albo jogurt naturalny. Mówiłam koperek, tak, świeży koperek, ale dawałam też suchy. I słuchajcie, pomidor w kostkę pokrojony. I wszystko wymieszać i jest pyszne, aż mi ślinka znowu wyciekła. Tutaj mam tuńczyka, zrobiłam 4 puszki, żebyśmy mieli zapas. I tutaj mam jogurt taki grecki. Myślę, że zwykły byłby lepszy, bo byłby mniej gęsty. Na razie dałam to tak ze 4 takie duże łyżki. I teraz ważne jest, żeby dobrze posolić i popieprzyć. I do tego dam jeszcze pieprz. Nie pieprz, kukurydzę. Co ja gadam? Pieprz, sól, kukurydzę. Ups, poszło na ziemię. Jeszcze małą puszkę kukurydzy, którą odsączyłam. I teraz tak porządnie to wymieszać i tak naprawdę później daję też czerwoną cebulkę, ale stwierdziłam, że zrobię samego takiego miksa z kukurydzą i z tuńczykiem. Aha, nie wiem jak wy robicie, ale ja już tak od 2 lat płuczę tuńczyka pod wodą i po prostu wyciskam, bo mam wrażenie, że wtedy smaczniejszy, mniej taki rybny, także nie wiem, czy też płuczecie. Ja nie kupuję nigdy w oleju też tuńczyka, tylko właśnie w tym takim sosie własnym. I mi tak bardziej smakuje po prostu, ale nie musicie oczywiście tego robić. Ja sobie to wymieszam, a jak będę kładła na ziemniaka, to jeszcze dam jalapeno, czerwoną cebulkę właśnie osobno. A tutaj zrobię po prostu kukurydzę i tuńczyka. Także wymieszam to sobie i później Wam pokażę, co dalej. Oczywiście baziek musi być, tak? Musi być. Już się zrobiły ziemniaki. Czyli piekłam je około godzinę 15. No już tutaj, wiecie, fajnie się rozwala. Więc tutaj mamy jednego ziemniora i nałożę sobie tego tuńczyka tutaj. Dam sobie trochę czerwonej cebuli. Również sobie wrzucę, bo mam tutaj resztkę sera. To jest jakiś cheddar. Proszę bardzo. I jalapenosy.
Tadam! Gotowe. Pyszka. Nie wiem, połączenie słodkiego ziemniaka i tuńczyka to jest po prostu żyćko. Pycha. Możecie zjeść to ze zwykłym. Możecie dać sobie masło, jak tam chcecie na bogato, ale to jest pycha. Witam Was bardzo serdecznie. Może się jeszcze troszkę rozjaśnię. Założyłam sobie dzisiaj termoloki. Czemu by nie? Dawno ich nie używałam. Dzisiaj tak nabrałam ochoty na takie totalne ogarnięcie się. Więc ściągnę sobie te termoloczki i zobaczymy, co z tego wyszło. Nałożyłam je, co prawda, nie na jakoś bardzo długo. Jest test tych termoloków. Powiem Wam szczerze, że dupy nie urywają. No ale zobaczmy, co nam się teraz zrobiło. Ja sobie je właśnie nakładam tak, żeby był efekt podkręconych włosów. Dzisiaj piękna pogoda. Czekajcie, ściągnę sobie je na przyspieszeniu może, co? Słyszeliście, jak się Baziek spierdział? Oh no, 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 no. Wyszedł trochę fail. Wiecie? Dlatego, że chciałam sobie po prostu podwinąć. One mi się zakręciły na pudla. No ale nic. Zobaczymy, jak to będzie. Chciałam je podwinąć, a mi się po prostu podkręciły. Co ciekawe, takiego efektu szukałam, jak nagrywałam wam ten mój film z testem tych termoloków, a tu proszę, tak nagle po prostu się zakręciły. No nic, no to dobrze, niech się kręci, tylko teraz tak coś z tą grzywką. Wykończę sobie jeszcze włosy olejkiem, tutaj właśnie wykorzystuję jeszcze to, co mam. Tu mam Moroccan Oil. On super pachnie. Dobrze, słuchajcie, przychodzę do Was z update'em kilku nowych produktów, których sobie użyłam już kilka razy. I to są rzeczy, które zamówiłam były w haulu walentynkowym. I są to rzeczy Olaplexu. Ja wiecie, że ja bardzo lubię Olaplex trójkę. Wow, ale mam włosy, normalnie aż sobie zalakieruję. A co? Niech mi się ta szopa trzyma, nawet mi się podoba ten efekt. Nieważne. Więc update produktu numer 1, czyli to jest ta zerówka z Olaplexu. I to jest taki podkład pod trójkę. Trójka to jest taka odżywka, którą się nakłada przed myciem włosów. Taka, no moim zdaniem najlepsza jest, w sensie lubię, bo nie mogę powiedzieć, że najlepsza z całej tej serii, dlatego że nie mam całej serii, a tych produktów dopiero zaczęłam używać. Ale tak, nakłada się tą zerówkę Na 10 minut i później się dokłada właśnie taką dużą ilość trójki. Tylko problem jest taki, że to się nakłada na suche włosy i żeby nałożyć to na suche włosy, to jest challenge, dlatego że opakowanie jest do dupy, dlatego że to jest taka właśnie taki cycek jak do farby do włosów i bardzo źle się to nakłada, jak się ma właśnie dużo włosów, jak się ma włosy, no ogólnie źle się nakłada, jak się ma też włosy długie, więc mi dość dużo zeszło na jedno użycie, więc podejrzewam, że mi to wystarczy może na 5 razy. Wiem, że można kupić pompkę do tego, ale w ogóle jaki jest sens? Po co? Dlaczego nie mogli dać od razu pompki? Więc jestem trochę zła. Także pierwsze wrażenie, bardzo się nawkurzałam, w ogóle zaczęłam oglądać filmiki na YouTube, jak dziewczyny tego używają i one spuszczają głowę w dół, wylewają sobie to na głowę i mają podłożoną miskę, że to, co im ścieknie, to leci na miskę. Ale wiecie, to jest i tak marnowanie tego produktu, także chyba sobie przeleję do jakiegoś dozownika, bo nie ma sensu. No i przez to, że się to też na te suche włosy nakłada według producenta, no to też nie jest to łatwe, ale widziałam inną dziewczynę, która poleca używanie tego, wiecie co, może troszkę się zniżę, poleca używanie tego na mokre włosy, także następnym razem sobie spróbuję użyć na mokre włosy i sobie tak umyję włosy szamponem oczyszczającym, nałożę to na 10 minut, potem nałożę trójkę na 45 minut i później spłuczę szamponem i dam lekką odżywkę. Więc tutaj jestem taka średnio zadowolona. Jak macie, dziewczyny, tą zerówkę, to polećcie, jak tego najlepiej używać. I druga rzecz to jest szóstka i też użyłam tego 2 albo 3 razy. I co prawda chyba nie umiem tego nałożyć, dlatego że to jest bardzo gęste i bardzo łatwo się te włosy przeciążają, także muszę się jeszcze nauczyć nakładania tej odżywki, ale jak na razie to po tych dwóch, trzech razach, powiedzmy trzech razach, no nie zauważyłam jakichś cudów na kiju, ale przede wszystkim pewnie za mało tego użyłam, w sensie tylko kilka razy tego użyłam, więc może wypowiem się, jak przejdę do połowy, ale tych produktów trzeba się nauczyć używać, bo ja mam włosy, które lubią dużo produktów, które rzadko się przeciążają, natomiast z tym można sobie bardzo przeciążyć włosy. Dlatego powiedziałabym, że taka ilość to jest naprawdę wystarczająca. I to jest właśnie Bond Smoother, czyli ten produkt bez spłukiwania. Ale powiem Wam, że teraz sobie używam właśnie cały czas tego Kerastasu bez spłukiwania i bardzo fajnie do suszenia, do stylizacji mi się sprawdza. Także to są takie właśnie dwie średnie rzeczy, z którymi jeszcze docieramy do siebie. Ale jeszcze jedna rzecz, którą zamówiłam przez przypadek. Wiecie, że kocham masełko emolientowe z Bandi i to już jest moje trzecie opakowanie. Tylko ja zamawiałam Wcześniej Bandy Irritate Skin, czyli ta seria taka do cery wrażliwej, a tutaj mam Home Expert. Podobno to jest jakaś bardziej profesjonalna seria. No i niestety to masełko, chociaż wygląda bardzo podobnie, tylko tutaj jest właśnie inny kolor, to jest pomarańczowy, a ten, co ja używałam, tego co ja używałam wcześniej, to był niebieski, taki chyba niebieski. I to ma co prawda taką samą konsystencję, też taką masełkową, ale nie jest to takie dobre. Tu jest napisane, że to jest też do każdego rodzaju cery, ale niestety źle się to spłukuje, bo jeżeli ja tego używam do demakijażu, jako pierwszy krok do demakijażu, to ta poprzednia wersja, którą miałam, ta Anti-Irritate, super mi się sprawdzała, natomiast to w ogóle nie chce się zmyć, tylko siedzi na tej twarzy i muszę tak naprawdę dwa co najmniej razy użyć później żelu do mycia twarzy. Teraz używam pianki, żeby to zmyć. Także z tego jestem niezadowolona, bo niby bardzo podobny produkt, ale inny. Także dziewczyny, jak cały czas używacie tej Bandy, co polecałam, bo w ulubieńcach, to trzymajcie się tego, bo to nie jest to samo niestety. Chyba że macie skórę suchą, chyba że nie malujecie się, nie potrzebujecie tego też używać do zmywania makijażu, to może, ale jak dla mnie zużyję, ale ciężej się tego używa, niestety. Plan jest taki, że ja za niedługo jadę na baby shower mojej przyjaciółki i w ogóle mamy ubrać się coś niebieskiego, albo całe na niebiesko, albo coś niebieskiego. Ja zabiorę ze sobą moją błękitną torebkę. Może Wam nagram dzień z tego, daily vloga z tego dnia, bo jadę właśnie na weekend. I tak, będę miała błękitną torebkę, którąś z moich i właśnie nie wiem, mam niby jedną błękitną koszulę, może ubiorę. Jeszcze się zastanowię, to pewnie zobaczycie w kolejnym vlogu, ale dzisiaj właśnie chciałabym pojechać poszukać jakichś rzeczy dla dzidziusia, dlatego że pytałam się siostry, właśnie mojej koleżanki, się pytałam, co ona potrzebuje, no i mówi, że w sumie jeszcze nie zaczęła kompletować takich ubranek dla dzieci i takich właśnie rzeczy dla noworodków. Więc myślałam, że podjadę może do Nexta Clearance. Kiedyś Wam o tym mówiłam w sklepie i to jest taki sklep bardzo wyprzedażowy. Zostawię Wam postcode, jak są dziewczyny z Anglii, zostawię Wam postcode w opisie i zobaczymy, co dzisiaj tam będzie. Także tam sobie podjadę, bo tam widziałam bardzo fajną selekcję rzeczy dla dzieci. Jeszcze też zobaczę coś, co w trawie piszczy ogólnie, bo ostatnio przecież kupiłam tam skórzane buty z brazylijskiej skóry za chyba 5 funtów. Także jadę tam, no i zobaczymy. Dzisiaj stylóweczka jest już wiosenna. Dżinsy, moje butki węża, które cały czas męczę, bardzo lubię. Kurtka skórzana i po prostu golfik. I torebka to jest Lady B brązowa. Jakiś dziwny głos słyszę, a to chyba z jakiegoś sklepu. Patrzcie, jaka pogoda, słoneczko, także jest super. Jesteśmy Clearance Next. Zobaczymy, co będzie. I tutaj są też meble.
O, patrzcie. 340 funtów z 850. Naprawdę opyla się. I oczywiście pierwsze co to zwracam uwagę na kolory. Cute. Taki trochę lump. Strasznie dużo rzeczy. O, ładna sukienka. Za 15 maxi. I wszystko jest tutaj oznaczone też rozmiarami. 10, 12, więc fajnie można od razu patrzeć na swój rozmiar. Oczywiście rozmiar 6 to no nie mój, ale pokazuję wam, co tutaj jest. Właśnie bardzo dużo. Tak, żeby wszystko przepatrzeć, to by trzeba było chyba spędzić tu cały dzień. Także zobaczymy. O, tu coś brązowego. Fajny sweterek, cute. Brązowy. O, teraz lepiej widać. Dobrze. Idziemy grzebać. Tutaj fajna marynarka, taka ala płaszcz, cieplutka. 14 funciów. A nie wiem, ile kosztowała przed. Niby tutaj też 14. Aha, to jest naklejone. Nie wiem, ile kosztowała przed. Ale fajna. Fajne, skórzane. 13,50. Te mi się podobają, ale za duże. 14 funtów czy 4? 4, 14. Taki cute. Także dużo butów. Też rozmiarami poukładane. Powiem szczerze, że <laughs> nawet nie wiem, za co się zabrać, także to jest cute. To w sumie jest uniwersalne i dla dziewczynki, i dla chłopczyka. Słodkie. A tam jeszcze więcej. Pełno tego, pełno. O, błękitne. 3 do 6 miesięcy. Okej.
O proszę, <laughs> chciałam wam pokazać, co wzięłam. Na razie to, ale jeszcze się zastanawiam. A tu jest kanapa za 190. Tutaj też dobry deal, patrzcie. Piękna taka łososiowa kanapa z 1000 na 439. Naprawdę mega. Nawet jak mieszkacie gdzieś dalej, to myślę, że warto przyjechać, zobaczyć, co jest. Ale te kanapy są, te fotele są sztos. Bardzo ładny kolor. Też fajny kolor. Taki oliwkowy. Ale chyba ten rudy ma piękne guziki. Chyba sobie go wezmę. Jest fajnie uszyty i ma dobry materiał, bo ma wiskozę. Słuchajcie, tam było tyle rzeczy, że już sama nie wiedziałam, co wybrać. Koniec końców pokażę wam, co wzięłam. Będę musiała iść jeszcze gdzieś indziej coś dokupić. W sensie nie muszę, ale chcę. Wzięłam w końcu dwie rzeczy, które były z takiej normalnej kolekcji, nie na wyprzedaży. Taki bodziak. Malutki, słodki. Wiecie co, w ogóle mam wrażenie, że łatwiej jest znaleźć coś dla dziewczynek niż dla chłopaków. Takie moje osobiste odczucia, jak tutaj szukałam. I druga rzecz jest taka słodka, taki komplecik. W ogóle słyszałam właśnie, nie wiem, kto mi to mówił, ale podobno Next właśnie jest super, jeżeli chodzi o jakość dla dzidziorów. Także wzięłam też taki komplecik od 3 do 6 miesięcy, no bo wiecie, to dziecko szybko rośnie. Taki o, coś takiego. Taki pluszowy słodziak, jakiś króliczek, misiu, coś takiego. Także dwie rzeczy dla Dzidzi. Jeszcze coś dla mamy może dokupię kiedy indziej. Ale słuchajcie, nie wzięłam w końcu tego swetra, dlatego że mam dużo swetrów, ale znalazłam piękną bluzkę i stwierdziłam, że wezmę ją, dlatego że nie mam zbyt dużo takich cienkich gór. I znalazłam super bluzkę, która kosztowała, słuchajcie, najpierw 25 funtów, potem była jeszcze tutaj metka 11,50, a koniec końców kosztowała 9, więc myślę, że spoko. W pięknym kolorze musztardy, to jest bardziej takie złoto niż musztarda. Z bluzka z taką fałką, tutaj ma poduszki i ma długi rękaw. Także jeszcze tego nie mierzyłam, muszę sobie zmierzyć. Wzięłam rozmiar 16 i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Można to zwrócić do 15 dni, także spoko, nawet jak jest, wiecie, wyprzedaż. Także może sobie wskoczę od razu w tą bluzkę i zobaczymy, jak wygląda. Bardzo ładny kolor.
Ale się światło zmieniło, zaszło słońce. Bardzo fajna bluzeczka. Także tutaj ma poduchy. Teraz mam dżinsy, nie wiem, może do tych dżinsów nawet spoko, ale myślę, że do czegoś innego bym ją nosiła. Ale bardzo mi się podoba, jak tutaj właśnie ramiona robi, długi rękaw. Tutaj ma też zakładkę, jakby ktoś chciał, to może sobie to odpruć, żeby był większy dekolt, ale myślę, że spoko. O, tutaj też te moje włosy widać. Bardzo fajnie się trzymają w ogóle, naprawdę spoko. No, fajna, zobaczcie, tutaj jest też na gumie na dole. Jest trochę duża, ale myślę, że spoko, nie jest za duża. Bardzo ładny kolor, bardzo ładny, taki złoty, aż chętnie bym sobie w niej została, ale chyba sobie ją oczywiście, nie chyba, ale przepiorę ją sobie. Tylko przepiorę ją ręcznie, dlatego że te bufki tutaj mogą, ale widzicie, tutaj jakieś złote kolczyki, tam złoty naszyjnik, będzie naprawdę pięknie. Także taka musztardowo-złota rzecz, to jest w sumie taki słonecznik, nie wiem, co to jest za kolor. Tak naprawdę w każdym świetle wygląda inaczej, bo ona bardziej na musztardowo w sklepie wyglądała. Ale tutaj jest bardziej właśnie pomarańczowa, taka złota, powiedziałabym, że to jest kolor złota. Także tak, słuchajcie, będę kończyć tego vloga, bo już raczej nic ciekawego się dzisiaj nie wydarzy. Zaraz będę szła z Baziuniem na spacerek. Tak, misiaczku, ty mój słodki, chodź tu się przywitać. Jeszcze się z wszystkimi przywitasz na do widzenia. Tak? Będziemy szli rzucać piłeczkę pieskowi. Ty już zasypiasz, jak za łóżkiem ci się mizia. Piękna psinka. Także się z wami będę żegnać i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!